Rozpoczynamy trzeci dzień polowań dewizowych w kole Knieja Resko.
Chodź tu, Grzmotek. Chodź, Grzmociu.
Drugi miot, trzeci dzień polowania w kole Knieja Resko. Idę, w pierwszym miot siedziałem na linii, nic nie widziałem. Teraz idę drugi w miocie, znaczy jako naganka. Psy już lekko rozgrzane. Piotr, dalej pięć psów idzie, tak? Twoich.
Nie, teraz dwa.
Dwa idą?
Chcę, żeby odpoczęły, bo parę dni jednak trzeba im dość dychnąć.
Aha.
A jest wystarczająca ilość, także nie ma, nie ma sensu brać więcej.
Aha.
Na razie ich nie puszczam, bo... Chodź tu, Grzmot! Bo chcę, żeby tamte psy przegoniły jelenie. On jest dobry na dziki, więc jak pobiegnie z nimi, no to żeby nie ominął, nie?
Aha, aha.
Chodź tu, Grzmociu.
Fajna drągowina dębowo-bukowa. Oła. W takich warunkach, oła. W takich warunkach się pędzi. Tak to kiedyś się pędziło. Za młodych lat. No ale trzeba sobie przypomnieć. Warto sobie przypomnieć. O, przed nami młodniki takie prawdziwe. Może coś się pokażę. W tym pierwszym miocie koło myśliwego, który stał przede mną, przeszło około trzydziestu łań z cielakami, jak liczyli. Strzelał raz, ale pudło było. Za dużo jeleni. Ile są psy? sto sześćdziesiąt?
sto sześćdziesiąt, tak. Na G P S-ie widzę tylko swoje, o swoje mam wgrane do swojego.
A co w miejscu? W miejscu.
Są razem i zaczynają, jak to ogary, grać.
O!
I prowadzą coś na nas. I tu mamy dzika.
Dzik.
O, idzie do, dzik do tyłu. Do tyłu dzik.
Dzik do tyłu!
A psy idą za nim. Obali flanki.
Dzik do tyłu!
Dzik, dzik!
Ja, ja.
Myśliwy usłyszał, przygotowuje się, ale nie zdąży.
O! Nie. Nie zdążył. Było w sumie sześć strzałów, teraz kolejny. Byki szły.
Zawsze kurde wiesz, w takich sytuacjach za drzewo wchodzę, to kurde czysto tyła.
Nie no, przecież mój, mój Maciek dostał od byka. Tylko tak, wiesz, amortyzowało, bo no, ale, ale go cucili, jak dostał w klatkę, no. W młodniku. A ja kiedyś jeszcze, jak też chodziłem na gance, to przed łaniem się położyłem normalnie, wiesz, padłem na ziemię, ona nią przeskoczyła. Bo w takiej prawie ona nawet ci nie widzi. Się rozwali w drobny mak.
Tak jak widzieliście, psy się cofnęły na koniec miotu za tym dzikiem. Teraz w lewo na gankę przebiły jelenie. Psy, które odpuściły dzika, na, zadzwoniłem do nich e, dzwonkiem z, z, z G P S-u, tak, z obroży. E, odpuściły tego dzika, są cały czas w miocie i teraz zajmują się jeleniami, które praktycznie wychodzą na tył. Może uda się je zawrócić i, i wyprowadzić na linię. Skończyliśmy drugi miot, bardzo ciekawy. Były dziki, e, widzieliśmy dziki. No i tak jak mówiłem, jelenie poszły lewą stroną. Okazuje się, że były to też ładne byki. E, nie wiem, czy zostały tam ostrzelane, czy nie, cofnęły się. Psy jeszcze tutaj ładnie pracowały na dzikach przy linii, było wiele strzałów. Idziemy zobaczyć, co jest.
Dobra.
Flana, chodź!
A dzisiaj, panie kolego prowadzący, kierowniku łaskawy naszej grupie, przenosimy się już, tak?
Tak, dzisiaj się przenosimy, będziemy polować, e, będziemy polować e, nad Odrzańskim Kole Łowieckim, najstarszym kole w okręgu szczecińskim.
Mówno, mówno, gdzie jedziemy dzisiaj.
E, w hotel piętnasty Południk, tak się nazywa, w miejscowości Kikorze. Zjemy dzisiaj obiad, kolację i na wieczór jedziemy już do nowej siedziby. Jutro jest nowy dzień.
Czyli jutro się witamy w nowym kole.
Tak, jutro jesteśmy w nowym kole.
Ruszamy. Tu są pozostałości starego młyna. Tu był przepust kiedyś tam niżej, pod, było na pewno koło. Tyle z niego zostało, nic więcej. My już jesteśmy na zbiórce.
Jak do tej pory, no nie wiadomo, w pierwszym miocie nic nie padło. Zobaczymy w tym było chyba z dziesięć strzałów. Ale zobaczymy. A co,
Ale jelenie. Biłanie.
A co strzelił?
Biłanie.
O!
Jelanie i, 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 i tą, i dwa dziki tam miał.
A co,
Pozamykamy może psy najpierw, bo jak...
a co strzelił dwie łanie?
Nie, dwa, trzy dziki są.
Tam trzy dziki leżą. Tu gdzieś dwa leżą dziki.
O!
Także przynajmniej pięć dzików padło w tym miocie. Jelenie były, ale zobaczymy jak je.
Sześć sztuk widziałem piękne, ten trzeci to był na wystawowy.
Bardzo ładny byk. No, potężny. Super byki, naprawdę. One przyszły do nas, bo ja stałem tutaj na tej skarpie, ale nie dało rady strzelać.
Tu myśliwi postrzelali. Złomy. Idziemy poszukać dzika. Tu była strzelał myśliwy.
Gdzie farba?
Tu! Tu gdzie serwetka.
Aha, szukaj po. Weź Andrzeju ten.
Nie tyłka.
Dobra. Bo psy go będą rozpraszać.
Chodź tu, kantor. Kantor, chodź. Kama! Chodź, kantorek.
<clears throat> Nieduża farba.
Kantorek, chodź tu.
Może być ciężko, to...
Kantor, chodź tu.
Chodź tu.
Kama.
Szukaj, szukaj dzika.
Kama, kantor.
Szukaj.
Chodźcie.
Szukaj dzika. O, piesek trzyma dzika trzysta sześćdziesiąt metrów od nas. W zakolu drogi. Czekamy na samochód, będziemy podjeżdżać, spróbujemy dojść.
Na G P S-ie tak nic nie widać.
Eee, i, i doszli.
Ale słychać go cały czas.
Tak, psa słychać cały czas. Towarzyszy dzikowi. Dzik nie jest śmiertelnie ranny najprawdopodobniej. Opiera się dość mocno, także będziemy musieli go dojechać, dojść i dostrzelić, tak? Zobaczymy, jak szybko nam tutaj Piotruś przyjedzie samochodem i, i zobaczymy, czy się uda go dojść. Tutaj, Sławek, są podmokły teren cały czas w tym zakolu.
Tak, to, to, jest, to, jest, to jest mokry teren.
Podmo- podmokły teren, także najprawdopodobniej będziemy mieli spacer po błotku, no ale innego wyjścia nie ma.
Czyli bobry zrobiły tamy i jest bardzo mokro.
No ale słuchajcie, no to jest element polowania, no proste.
Zwierzę trzeba jak najszybciej.
Nie zawsze pada ci pod nogami i masz dwa metry do drogi, nie?
No niestety. A jak dzik uchodzi, to zawsze uchodzi w takie miejsca, że trudno dostępne.
Tak jest.
Trzeba się dobrze natrudzić, żeby go wyciągnąć.
Także
Sławek, a ty polujesz w tym kole?
Tak, poluję tu już dziewięć lat w tym kole.
O, widzisz.
no to teren zna jak własną kieszeń.
Tak. Na gance od samego początku chodzę, od stażu.
Nie ma.
Chodziłem z własnymi psami. Teraz chodzę już bez, bez...
A, a jakie miałeś psy?
Miałem, mieliśmy z tatą e, teriery, później mieliśmy gończe, e, mm, posykowce e, bawarskie. No i teraz mam swojego gończego e, polskiego, ale on ma dopiero dziewięć miesięcy, więc jeszcze nie chodzi w naganki, to dopiero go uczę po farbie, żeby pracował.
No a jest taki spokojniejszy, czyli tak na, na tropowca się, nie?
Nie, nie, goń, go, gończy, gończy polski nie jest spokojnym psem, psem jest bardzo e, dynamicznym, charakternym.
Znaczy akurat twój gończy, bo są gończe spokojne, bo ja...
Nie, to, to mój nie jest spokojny, on jest bardzo, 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 bardzo charakterny, ma, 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 ma
Ale jeżeli ma pasję, to jest A D H D, no nie jedno.
Co ja, ja już kilka lat temu filmowałem gończe, tropowce, które szły lepiej jak posokowce.
dużą pasję, ma dużą pasję. Tak, czyli gończy jest bardzo szybki, e, on się nie poddaje tak, tak, tak łatwo i ma bardzo dużą pasję łowiecką.
Zrobił woltę, to ta zielona linia to jest, to jest wolta, którą pies zrobił i sylwetka psa pokazuje, w którym miejscu trzyma nam tego dzika. W tej chwili jest dwieście dziewięćdziesiąt trzy metry. Słyszymy wyraźnie, jak oszczekuje.
Tak jakby w naszą stronę trochę, coraz głośniej go słyszę.
Tak, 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 tak. No ten dzik się posuwa po tym terenie bagiennym, tam gdzie się czuje bezpieczniej, gdzie pies za bardzo nie może mu nic zrobić. No i czekamy, czekamy tylko na, na, na Piotra, który ma broń i będziemy go dochodzić i dostrzelimy. Jest kontakt, jest kontakt. Jest kontakt z dzikiem. Chodźmy tylko Piotrkowi w pole strzału. Dzik stoi. Paweł, zostańcie tutaj. Niech oni idą we dwóch. Niestety pojedynek przegrany dzisiaj.
Nie spodziewaliśmy się, że ten...
I to pojedynek z poważnym dzikiem, z dwadzieścia pięć kilo może miał.
Tak.
<laughs> Może miał dwadzieścia pięć kilo,
Nie, chyba nie. Myślę, że nie.
Nie wiem, czy kamera uchwyciła, jak leciał koło moich nóg.
ale
Uważajcie, uważajcie.
Tutaj koledzy mi krzyczeli, że go mam łapać, ale ja mam nawyk, że najpierw filmuję, potem łapię dziki.
najprawdopodobniej postrzelony najprawdopodobniej w okolicach pachwiny, bardzo nisko, narządy wewnętrzne najprawdopodobniej nieuszkodzone. Dziczek na, na w pełni, w pełni sił praktycznie.
Psy go stanowiły na krótko. No niestety nie udało się. Przebiegł koło nas.
W momencie, kiedy on wyszedł, ja zinterpretowałem to, że to jest świeży dzik i to jest nie, nie ten postrzałek, bo psy dalej głosiły tam z tyłu, nie?
No panowie, ale obowiązek został spełniony.
Tak, zrobiliśmy co w naszej mocy,
Tak jest. Do... Zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy, żeby...
Wracamy na polowanie.
Tak jest.
A czy to też jest polowanie, tylko wracamy do grupy.
Bu bur darzy dalej.
O.
a dzik przeżyje.
Adzik żyje.
A psa nie ma.
A psa nie ma, no bo pies następny teraz za nim biega, no to musimy go zgarnąć.
No, tam może być ten dzik. Bo się tam cofnął. Nasz kolega z koła Knieja. Marek. Marek, co widziałeś?
Na początku padł, padł byk.
O!
Teraz na początku tego młodnika wysypało się około siedmiu ośmiu byków. Jeden potężny byk się zakręcił i były te dwa strzały teraz do niego.
Jest dzik! Ale to jest tamten, co myśmy go tam przedtem szukali, tak?
Postrzelony. Postrzelony.
No on, on strzelał. Powiedz mi, że, powiedz mu, że dzikiego.
Okay, congratulations.
Danke.
It is dead.
Schwein gefunden?
Ja.
Danke.
Kolejny miot. No piąty, jak się nie mylę. Ale jak szliśmy tutaj, tam to tam gdzie stoją teraz, gdzie ten z tych dwóch, tam jest łowczy z myśliwym dewizowym, to mniej więcej na tej wysokości już z miotu około dwudziestu jeleni wyszło. One już są ostrzelane, osłuchane, już wiedzą, że jak się coś zbliża, jakiś samochód, to już trzeba uciekać. W poprzednim miocie padły chyba dwa byki i dwa dziki. Idzie sarna przez linię, ale zobaczycie jak o, buch przeszło. Ciężko jest z jedną kamerą się dobrze ustawić, bo jak, to jak tutaj łowczy mi proponuje, że to jest dobre miejsce, a ja chciałem zostać na tamtej linii, a tam strzelali. Także naprawdę to jest ciężko, ale z drugiej strony, no tak, to jest, to jest cały czas tylko polowanie. Bierzemy ostatni miot, się zakapturzyłem, bo deszcz pada. Tutaj stoi Robert, właściciel tego biura podróży, z którym polujemy, znaczy biura podróży, <laughs> też podróży, biura polowań. I akurat ma pod opieką Duńczyka i ta, ta cała grupa, która tu jest w tej, na tej linii, to są sami Duńczycy. Jest ojciec i trzech, i trzech, trzech braci jest. Jeszcze jest chyba dziadek czy ojciec, także czterech jest z jednej rodziny, sami Duńczycy.
A już ostatni miot. I ostatni miot w tym nie tylko na dziś, ale ostatni miot w tym kole. Czyli trzy dni polowaliśmy tutaj w kole Knieja Resko. Rozkłady dosyć imponujące z tym, że jest mało myśliwych. Tak jak dziś jest tylko jedenastu. A mioty są bardzo duże i w zasadzie zwierzyna wychodzi z miotów wcześniej, a poza tym nie ma jak obstawić. To są bardzo duże odległości między myśliwymi. Tu musiało być co najmniej trzydziestu myśliwych na takie mioty. I moim zdaniem, bo to już tak obserwuję, zresztą nie pierwszy raz, że szczególnie w takich łowiskach bez psów, bez dobrych psów, nie ma żadnych szans. To nie są polowania. Tym bardziej polowanie takie komercyjne, dewizowe, gdzie no ci, ci myśliwi płacą, przyjeżdżają, no chcą polować. Naszym myśliwym łatwiej jakoś tam wytłumaczyć, chociaż też są kwasy, ale tym myśliwym się nie wytłumaczy, że oni przyjeżdżają, płacą i tu nie ma zwierzyny. Albo jest zwierzyna, której nie idzie wypędzić. No więc tylko i wyłącznie psy, dobre psy. A tutaj ja przez te trzy dni widziałem, wcześniej gdzieś tam też polowałem z ogarami, widziałem, że ogary są, ale tutaj widzę to naocznie, że no bez psów no nie ma żadnych szans. A jutro jak wjeżdżamy do tego, dzisiaj wjeżdżamy, ale jutro zaczynamy polowanie w tym sąsiednim kole, to tam są podobno jeszcze jakieś tam trzcinowiska, także bez psów, dużych psów, ciężkich, znaczy silnych psów, no nie ma szans. Także zobaczymy, co będzie. Coś tu psy głoszą i to tak mocno. Naganka już wyszła. Ostatni miot, tak jak mówiłem, tu gdzieś jakaś łania krzyczeli, ale poszła gdzieś tam do przodu. Kończymy polowanie. O, stoją nasi podkładacze.
Dziękujemy za polowanie, za owocne trzy dni.
Thank you for the third hunting day, for the three hunting days.
Podziękowania dla myśliwych za naprawdę dobrą robotę. Fajnie strzelali, bezpieczni.
Thank you for the hunter, for safety hunt, for good shooting.
Szczególne podziękowania dla naganki i podkładaczy naszych, piesków.
Also, thank you very good for uh, the, the people here, for, for the dogs.
Bardzo dobra robota.
Uh, that was very good job. Bravo.
Na dzisiejszym polowaniu pozyskaliśmy jedenaście dzików,
Today we shoot uh, eleven wild boars, two hinds
dwie łanie i dwa jelenie byki.
and two stags.
Dzisiaj mamy króla, tak?
Tak jest.
Królem dzisiejszego polowania zostaje kolega.
The king for today is Karsten. He shoot one stag and two wild boars. Brawo, Karsten.
Strzelił byka i dwa dziki.
Tak jest.
Kurwa, wyciągnął trzeci dzień.
Powiedzcie, że może zabrać kamień.
Karsten?
A kamień gratis.
Tak, to dla króla.
<laughs> Ma sygnalistów, więc czapki z głów i chwila ciszy, uczcimy zwierzę.
Dziękuję bardzo. Polowanie uważam za zakończone.
Dziękujemy. Thank you.